Zrealizowaliśmy punkt czwarty. Przepraszam, gdzie czwarty? <laughs> Ósmy chyba, jeśli się nie mylę, tak. Przechodzimy do punktu dziewiątego. Jest to podjęcie uchwały w sprawie odwołania przewodniczącego Komisji Skarg, Wniosków i Petycji Rady Miasta Bielsk Podlaski. Chcę poinformować, że przewodniczącym Komisji Skarg, Wniosków i Petycji Rady Miasta Bielsk Podlaski był pan radny Paweł Bierzyn. Złożył rezygnację z funkcji przewodniczącego Komisji Skarg, Wniosków i Petycji oraz członka tej komisji. W związku z tym projekt uchwały w sprawie odwołania go z przewodniczącego został dostarczony Państwu radnym. Chcę też poinformować, że wszystkie komisje pozytywnie zaopiniowały projekt uchwały. Otwieram więc dyskusję. Pan radny Paweł Bierzyn się zgłosił. Proszę bardzo, udzielam głosu.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, chciałbym podziękować za współpracę dla moich kolegów z komisji. Nie była to łatwa decyzja, ale musiałem ją podjąć ze względów osobistych, więc jeszcze raz dziękuję i życzę powodzenia nowemu przewodniczącemu.
Dziękuję. Nie ma zgłoszeń do dyskusji. Zamykam dyskusję i za chwilę przystąpimy do głosowania, ale proszę o potwierdzenie obecności za pomocą zakładki kworum. Jeszcze panią Eugenię Kruk prosimy o potwierdzenie. Jest potwierdzenie. Proszę Państwa, 20 radnych potwierdziło obecność, a więc jest kworum. Przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem projektu uchwały, proszę przycisnąć przycisk za. Kto jest przeciw, proszę przycisnąć przycisk przeciw. Kto się wstrzymał, proszę przycisnąć przycisk wstrzymuję się.
Proszę o głosowanie jeszcze. Panie Stanisławie jeszcze, pan Stanisław Charyton jeszcze zagłosował. A więc kończymy głosowanie. <clears throat> Informuję, że w głosowaniu jawnym za podjęciem uchwały głosowało 16 radnych, przeciw 0. Dwóch radnych wstrzymało się od głosu, dwie osoby nie brały udziału w głosowaniu i jedna osoba nadal jest nieobecna, a więc uchwała została podjęta. <clears throat>